Dzień dobry. Niemcy, tak wyobrażam sobie kryzys komunikacyjny. Zapchana cała stacja benzynowa, nie da się po prostu zatankować paliwa. Niesłychane. Już we Włoszech parę godzin minęło, trochę zmęczenia, zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj o czymś opowiedzieć. Postarałbym się opowiedzieć o Tesli. Jestem już w hotelu, czas troszeczkę odpocząć. 1500 km jednak męczy, więc jednak nie opowiem o Tesli, że teraz idę spać i za chwilę wybieram się budować mapę Modeny. Powiem o tym może coś, a tymczasem dobranoc, do spania i za chwilę widzimy się ponownie. Czas na kawę. Zmapowaliśmy ze 3 km, natomiast były na koniec nam problemy jeszcze, ale zobaczymy, jakie dane z tego wyszły. W Modenie jest pewne miejsce, gdzie jest wiele kamer, Smart City, takie rozwiązanie oraz 5G technologia wdrożona. Tak naprawdę na potrzeby projektu z Maserati, zdaje się. I ten obszar jest wykorzystywany do wykonania jakichś tam badań związanych właśnie ze Smart City i analizą wykorzystania, monitorowaniem tak naprawdę, gdzie samochody się znajdują i jakie są na podstawie tego dodatkowe zalety. Czas zjechać na dół. Jadę teraz po dane do samochodu, dane z plecaka mapującego i tak naprawdę zobaczymy zaraz, jak udało się zmapować ten obszar. Piano zero. Wychodzimy. No to jestem w garażu. A co to chciałem powiedzieć o Tesli, bo czasem ludzie mówią o tym, że Tesla to samochód autonomiczny. Jak najbardziej nie. I co do samochodu autonomicznego, to myślę, że możemy tego określenia używać spokojnie, jeżeli mamy poziom czwarty. Co jest ważne, gdy już samochód jest autonomiczny, to wtedy my nie jesteśmy odpowiedzialni jako nie tyle kierowcy, co osoby siedzące z przodu, tak, za kierownicą i w razie czego pilnujące samochód. A na poziomie czwartym samochód musi być w stanie, jeżeli my nie podejmiemy decyzji, że będziemy reagować jakoś, to musi być w stanie zaparkować tak naprawdę na poboczu, bezpiecznie nas zatrzymać. A tego Tesla nie robi. Kłopot jest tym większy, że produkty Tesli mylnie się nazywają. Po pierwsze mamy autopilota, który już sugeruje, że użytkownik nie powinien się niczym przejmować, natomiast to oczywiście jest nieprawda. Użytkownik przez cały czas musi monitorować drogę i być non-stop gotowy, by przejąć kontrolę tak naprawdę w ułamkach sekundy, a nawet wręcz nadzorować pracę systemu autonomicznego. Szczególnie z uwagi na to, że wielokrotnie okazało się, że ten system potrafi zawieść i zabić pasażera. Zdarzyło się w przypadku ciężarówki, pod którą Tesla przejechała, albo w przypadku ciężarówki, pod którą Tesla chciała wjechać w bok. Inna sprawa to to, że po ostatniej konferencji pojawił się ten full self-driving, który wcale nie jest full self-driving, bo wciąż tutaj potrzebujemy monitorować sytuację. Tam Tesla potrafi zaparkować gdzieś tam, zawieźć nas skądś dokądś, natomiast wciąż nie bierze odpowiedzialności za nasze życie, więc to nie jest autonomiczny samochód. Lecę teraz sprawdzić dane i będę już kończył, także widzimy się jutro. I bardzo Ci dziękuję, że oglądasz. Jak masz jakieś uwagi albo pomysły, pisz w komentarzu na dole. Dzięki wielkie. Ja tu mam jeszcze w ręku Development Board TPU, ale o tym już było wcześniej. Także dziękuję.